To, co zaraz usłyszysz, nie jest dla wszystkich. Jest dla tych, którzy podejrzewali, że coś tu nie gra. Od dziecka. Dla tych, którzy wiedzieli, że świat jest dziwnie sztuczny, że ulice są scenografią, że tłum jest zahipnotyzowany, że myśli, które masz, nie są w 100% twoje. Chcesz znać prawdę? Oni stworzyli system, który programuje cię od urodzenia. Edukacja, media, autorytety, fałszywa duchowość. Wszystko to to kod kontroli. Ale tu w środku masz coś, czego nie da się zhakować. Masz esencję. I to właśnie ona przebudziła cię do tej chwili. Kiedy słyszysz ten głos, Matrix drży, bo ty sięgasz po prawdę, którą oni ukryli w tajnych projektach, w zaginionych bibliotekach, w symbolach, których nie rozumieją nawet ich twórcy. Nie jesteś niewolnikiem, jesteś kodem spoza systemu. Oni boją się tych, którzy nie wierzą w oficjalną wersję, bo ci, którzy pytają, zaczynają widzieć, a ci, którzy widzą, zaczynają działać. Więc teraz masz wybór: przewinąć albo zapamiętać to zdanie na zawsze. Ten świat nie jest tym, czym się wydaje, a ja nie jestem tym, za kogo mnie wzięli. Powiedz to szeptem, niech Matrix cię usłyszy i patrz, jak zaczyna pękać.